Witam. Dziś wysyłam grupkę gołębi na Śląsk, czyli do kolebki gołębiarstwa w Polsce, czyli na bardzo trudne warunki, czyli konkurencja. Jakie gołąbki zapragnął pan Krzysztof? Otóż wybrał sobie żniwiarzy, czyli gołębie na kategorię B. Pakiet pięć gołębi plus jeden gratis, tysiąc pięćset złotych. Spójrzmy zatem, jak one wyglądają. Żniwiarze wywodzą się z linii Flora Vervoorta, zabazował na Burżmenie i najsłynniejsza jego samiczka Fineke pięć tysięcy była rewelacją w skali światowej. Te gołębie idealnie dziedziczą te cechy, a co najważniejsze, w lotach pod wiatr, o, typowa Fineke pięć tysięcy, czyli idealne i to samiczka jest. No, no, no. <laughs> No już ten jeden gołąbek jest wart tyle, co tych pięciu. Dodam, że niewielu ludzi posiada, a jeśli już posiada, to lecą rewelacyjnie. No do niej można samczyka dobrać. I to taki był okazały gołąbek. Spójrzmy zatem. No, czyli już mamy czterech żniwiarzy. No, nazwa, jak wskazuje, żniwiarze, bo koszą pierwsze nagrody. W lotach pod wiatr, w tak zwaną gołębiarską pogodę, czyli lekki przeciwny wiatr, są nie do pokonania. No i tego gratiska tu dodamy. Oczywiście ja do tych gołębi dodaję gołębie linii Jansen, by jeszcze je wzmocnić na tym B dystansie. A co dalej? No otóż Ryszard wprowadza nowinkę od tego roku. Umieszczam na różnych gołębnikach celem testowania. Czyli Ryszard wysyła za darmo, natomiast hodowca musi je wyżywić, przelotować intensywnie i zostają jego własnością. Z automatu wysyłam karty własności. Rodowodów nie dołączam, ponieważ rodowody to jest tylko kartka papieru i jak mawiają, i z zachodu z wiatrem przyleci kartka. Natomiast gołąb musi mieć olej w głowie. Często hodowcy kupują gołębie drogie i umieszczają je bezpośrednio w wolierze, delektując się tymi cudownymi opisami tych rodowodów. No cóż, te rodowody najczęściej są skopiowane, powielone i niewiele tam prawdy w nich jest. Te gołębie po prostu tylko mają niejako zadowolić te ego danego hodowcy, że drogi kupił go, dał go do woliery. Ryszard postępuje inaczej, daje W gratisie pięć celem testowania intensywnego, więc nie żal hodowcy będzie ich mocno przycisnąć. W tym wypadku dam wyżymaczy, a nazwa sama wskazuje wyżymacz, wyżymaczka, można z niego wszystko wycisnąć, czyli nie odda lotu, raczej zginie w trasie, niźli miałby wejść do cudzego gołębnika. A loty osiemset kilometrów, tysiąc dla niego są idealną, jak mawia mój sto osiemnaście czterdzieści jeden czterdzieści dwa czy osiem cztery zero dziewięć. Ryszard, dałeś wreszcie polatać. A więc spójrzmy, jakie gołąbki Ryszard daje celem intensywnego testowania na gołębniku. No, można to określić wspólnym gołębnikiem, tym prawdziwym, ponieważ te gołębie będą konkurować z gołębiami właściciela, czyli w idealnych takich samych warunkach będą miały okazję wykazać się, czy są lepsze, czy równorzędne, czy też mierne. Więc to jest test prawdy, bowiem tak zwane wspólne gołębniki, one nie dają wymiernego wyniku, ponieważ te gołębie, one startują razem i razem lądują. Czyli tam nie ma żadnego, żadnej skali porównania. Natomiast na gołębniku danego, ale tutaj cudo. Czyli wyżymacze, wyżymaczka tutaj, ale cudowno są, no, no, no. Na Brukselę, czyli Ślązacy lubią lot z Brukseli, czyli ta gołębica może jako roczna już startować w tym locie. Dodam, że mój słynny dziewięć dwa siedem z osiemsetki jako roczniak cudowną nagrodę zdobył. No, następna samiczka. Te gołębie z pokroju są identyczne, bo jest to już wyprowadzony szczep Stichelbaut Arden, oświeżone również Jansenami, bo te Janseny ten zmysł orientacji dają, no i tą wolę walki, czyli zadziorność. I tu lekka strzałka przy oczku. A więc te gołąbki pięciu wyżymaczy w gratisie wystartują na gołębniku na Śląsku pana Krzysia, by walczyć o prestiż, renomę słonecznego gołębnika Ryszarda. A więc to jest nowum. No to również kwota tysiąc pięćset złotych. Ale różnica jest w tym, że ja to daję gratis z pobudek czysto uczciwych. Natomiast te inne wspólne gołębniki dajesz pieniądze, ciężko zarobione, gołębie, a w zamian dostajesz figę z makiem. Czyli nie ma to nic wspólnego z uczciwością. A więc spójrzmy teraz z bliska, jak ta kadra wygląda.
A więc grupa żniwiarzy, czyli linia Flora Vervoorta, dla pana Krzysztofa, tam w głębi pstra samica, Finekę pięć tysięcy, pięć plus jeden gratis i pięciu wyżymaczy Ryszarda, czyli Stickelbaut Arden Jansen celem intensywnego testowania w ostrej śląskiej konkurencji w grupie bardzo dobrych hodowców, którzy mają dobry materiał hodowlany i potrafią go umiejętnie wykorzystać. Czy się przebiją z tej grupy? Czas okaże, by zachowały zdrowie, aktywność na oblotach i efekty będą jak najlepsze. A więc grupka wyżymaczy Ryszarda i grupka cudownych żniwiarzy dla pana Krzysztofa.